Cześć, witamy w kolejnym odcinku ProPiwko. Po dłuższej przerwie znowu się widzimy. Dzisiaj naszym gościem będzie Wojciech Rusowicz, bardziej znany jako Rusek, największy wojownik PROmilky Way. Witam, Rusku.
Witam, Królu.
Może na początek pytanie, które tradycyjnie zadajemy naszym gościom, mianowicie jaki jest twój początek z Playareną?
Początek z Playareną wyglądał tak, że trafiłem do drużyny Kopidołków bodajże, <clears throat> jak dobrze pamiętam. Było to na zimę.
Według moich informacji, przepraszam cię, przeszkodzę, według moich informacji to był LZS Ustronie.
A no tak, bo oni się przekształcili później. Generalnie wyszło tak, że od ciebie wyszła inicjatywa gry w Playarenie.
Tak, dokładnie.
No i tak się zaczęło. Później 3-4 mecze w LZS-ie. No i ta inicjatywa powstania Promilków z tobą i z Bartkiem i z całą resztą, nie?
Jak ci się do tej pory gra w tym zespole?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, nie zamierzasz opuszczać naszego zespołu.
Bardzo dobrze. Nie zamierzam opuszczać do końca życia. W moich żyłach płynie promilowa krew i tak będzie.
Na taką odpowiedź liczyłem. Z tego co wiem, byłeś także ambasadorem naszych rozgrywek. Możesz nam przybliżyć bardziej tą funkcję, to jak tam funkcjonowałeś w tych szeregach?
No był taki epizod w moim życiu z Playareną. Głównie chodziło tutaj przede wszystkim o organizację półfinału w Lubinie, gdzie troszeczkę próbowałem tutaj się zaangażować i pomóc Bartkowi i Staley. No i tak się to zaczęło, że jak poznałem chłopaków z Playareny z biura, to tak troszeczkę chciałem tutaj tą współpracę nawiązać, ale jakoś później tak nie było czasu tutaj, także jestem teraz trochę odsunięty, ale jak mam czas, mam możliwość, to zawsze Bartek czy Stejla mogą na mnie liczyć.
Długo to trwało?
Może z 3 miesiące jeszcze po półfinałach tak było, a później to już tak na zimę ustało.
Aha. Rozumiem. Wróćmy może jeszcze do naszego zespołu. Według Ciebie, jak się prezentuje nasz zespół? Jaka jest forma poszczególnych zawodników? Jak to wszystko wygląda na razie w tym sezonie?
No, w tym sezonie to tak jest na razie w kratkę, jak wiemy, ale myślę, że to z czasem przyjdzie. Jeśli chodzi o zawodników, to każdy, myślę, tu indywidualnie jakoś tam się próbuje wstrzelić. Mamy lepsze mecze, gorsze mecze, ale to powoli, powoli będzie szło w dobrym kierunku. Będziemy się zgrywać. Mamy też kilku nowych zawodników, z którymi niektórzy z nas grali, niektórzy nie, także myślę, że to z czasem wszystko przyjdzie.
Czyli można powiedzieć, że w zespole nadal są znajomi sami, tak?
Tak, jak najbardziej.
Nie ma to, że ktoś na przykład z zewnątrz przychodzi, jak ktoś jest transferowany do naszego zespołu, to zawsze ktoś kogoś zna, tak? Nie ma to, że ktoś się obco czuje w zespole.
Myślę, że tak, bo myślę, że nie ma takich osób w zespole, bo jak wiemy, każdy się zna, jak ktoś kogoś nie zna, to zawsze drużyna tak funkcjonuje, że robimy się dalej paczką i nie ma tak, że przychodzimy na mecz i nie znamy się z jakimiś zawodnikami czy z kimś, kto u nas gra.
Mhm. Wiemy również, że miałeś dosyć dłuższą przerwę w grze naszego zespołu. Możesz porównać etap przed wyjazdem i po wyjeździe, jak to wygląda w zespole, jaka jest atmosfera, jak wygląda, nie wiem, nasza gra?
No tak, nie było mnie dość długi czas, bo około 5 miesięcy. To był taki okres, gdzie mnie tutaj po prostu nie było i nie mogłem grać z chłopakami. Czego na pewno jest duży skok, bo przed tą przerwą byliśmy na półfinałach i finałach, gdzie się z dobrej strony pokazaliśmy i ten zespół troszeczkę inaczej wyglądał. No i po tych finałach to troszeczkę się tam zaczęło psuć. No i po powrocie moim drużyna była już troszeczkę w przebudowie. Jak wiemy, tam kilka osób, które grało od zawsze z nami, odeszło z różnych tam powodów. Przyszli nowi zawodnicy, nowe wzmocnienia. No i w tej chwili na pewno ta gra zupełnie inaczej wygląda niż wcześniej. Pomimo, że ten trzon drużyny jest taki, jaki był, to troszeczkę się to zmienia, ale to też myślę tutaj takim momentem właśnie tym przełamania było to, że te półfinały dobrze się pokazaliśmy, no i to też wpłynęło na to, że chcieliśmy się rozwijać, czyli też jakichś tam nowych zawodników pozyskiwać, grać z nowymi osobami i myślę, że to wpłynęło mocno.
Właśnie, nawiązując do tych finałów, każdy jednak chyba chce nawiązać do tamtej formy z finałów i półfinałów, jednak od tamtego sezonu, jak wiemy, nie prezentujemy się zbyt dobrze. Powiedz nam, jakie masz cele w tym sezonie jako zawodnik i jako zespół, jaki jest cel Promilków na ten rok?
Myślę, że cel to taki jak zawsze, czyli finały Playareny. Jeśli chodzi o drużynę, no na pewno w tej chwili takim głównym naszym celem najbliższym to jest złapanie tej formy i zgranie się przede wszystkim. A jeśli chodzi o moje indywidualne, to na pewno powrót do formy, która gdzieś tam wcześniej była, na przykład kiedy jeszcze Promilki wchodziły do pierwszej ligi, bo jak wiemy, po tej mojej kontuzji i dłuższej przerwie to jest troszeczkę problem, bo tej piłki się tak nie czuję. I trochę strachu było i teraz jeszcze troszeczkę muszę wrócić. No a jeśli chodzi o kondycję, to problemu nie ma, ale jeśli chodzi o jakieś tam, o technikę, o Trzymanie tej piłki, czy tam czucie jej, to jest jeszcze z tym problem i ta noga jeszcze, ta kostka mi troszeczkę przeszkadza, więc to jest taki główny mój cel, to powrócić do tego, co było wcześniej i wyjść z tego takiego dołka, gdzie mam cały czas problem z tą nogą.
Rozumiem. Właśnie, chciałbym Cię jeszcze spytać o rolę w zespole, ponieważ jesteś głównie znany z tego, że na boisku nie odpuszczasz, walczysz do końca, jesteś takim, można powiedzieć, wojownikiem. Opowiedz nam właśnie o roli w zespole. Czy twoja rola skupia się na tym, żebyś głównie przecinał te akcje, faulował rywali, czy jeszcze właśnie rozgrywasz, strzelasz bramki, asystujesz, podłączasz się do ataku? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
No jak wszyscy wiemy, właśnie nie odpuszczam, jak to mówi nasz znany polski sportowiec, tanio skóry nie sprzedam. I myślę, że to jest takim głównym moim atutem i czymś, co mnie wyróżnia w drużynie, że właśnie nie odpuszczam. Co prawda często, nie wiem, jeżdżę na dupie, gdzieś tam nogi wkładam i tak dalej, takie mocniejsze wejścia. Natomiast nigdy nie jest moim celem, żeby właśnie sfaulować. Nigdy nie byłem takim typowym, powiedzmy, arboledą, który szedł w nogi nie po to, żeby wziąć piłkę, tylko zgarnąć nogi przeciwnika. To zawsze staram się grać fair, ale ostro, na pewno ostro. Gdzieś tam na pewno patrzę na to, żeby komuś nie zrobić krzywdy, bo tak jak wiem, ja też nie chciałbym, żeby mi ktoś znowu zrobił krzywdę, nie? Na pewno przecinanie piłek i takie zawsze ta szybkość moja była takim atutem i to szybkość właśnie na krótkich dystansach. To na Orliku jest takim, myślę, moim głównym atutem, że zawsze na jakąś prostopadłą piłę to potrafię dojść zawodnika gdzieś tam, który nawet mnie gdzieś tam wcześniej wyprzedził. I to chyba jest głównym takim moim zadaniem w drużynie. A innym to myślę, że może właśnie taki pokaz, taki zryw. Nawet jeżeli, nie wiem, przegrywamy 5, to nie ma, że siadam, nie ma, że siadamy, tylko wstajemy i jedziemy na dupie, aż te 5 bramek nadgonimy, nie? Także myślę, że to jest głównym takim moim atutem. Tak jak wszyscy mówią, to mały wojownik, to tak się czuję i myślę, że mi to odpowiada, jak jestem postrzegany, bo odbieram to pozytywnie.
Czy poza boiskiem równie jesteś wojowniczy i taki zadziorny?
Znaczy tak, może nie wojowniczy, raczej spokojny, ale na pewno nie odpuszczam. Jak do czegoś dążę, to idę w tym kierunku i będę szedł, czasami powoli, ale w jakimś tam kierunku zawsze idę i nie odpuszczam. A na pewno nie odpuszczam z powodu innych ludzi, raczej jakbym miał odpuścić, to z jakichś swoich słabości, ale też staram się tego nie robić i staram się być zawsze taką osobą właśnie, która pociągnie resztę, jak nie jest za dobrze, to wtedy, żeby też pociągnąć, żeby pokazać, że chociaż walczyć.
Poza grą w drużynie masz jeszcze inne role?
Role, No jak każdy, na pewno mam rolę zawodową gdzieś tam w pracy.
Na pewno mam też rolę mężczyzny w czyimś życiu, tak. No i co? I na pewno rolę takiego, myślę, jakiejś tam osoby, która gdzieś tam w towarzystwie jest taką zawsze osobą otwartą i tak jak w naszej ekipie, tak zawsze gdzieś tam jestem, staram się przynajmniej być.
A w zespole, bo doszły mnie słuchy, że byłeś na początku zatrudniony w drużynie jako konserwator.
A, był taki epizod w moim życiu. To akurat wzięło się z takich sytuacji, gdzie moja ręka tutaj dobrze zadziałała, czy tam dwie ręce. No i to się właśnie wzięło z takich robótek, że tak powiem. No i powiedzmy, że to jest taki epizod gdzieś tam żartobliwy trochę, czy nie, ale na pewno lubię sobie pomajsterkować, stąd się może też to wzięło.
Wytniemy to. No rozumiem, że możemy zawsze na ciebie liczyć, jeśli chodzi o jakieś tam rzeczy do...
O, jak dobrze wiemy, grill to jest specjalność, także tutaj zawsze będę pomocną dłonią.
Oczywiście. No to dobrze. Powiedz mi, chodzą słuchy, że podobno jesteś zaangażowany w jakiś nowy sponsoring drużyny. Możesz to, nie wiem, potwierdzić, zdementować, rozszerzyć bardziej publiczności.
Generalnie to tak, nie jest, jeszcze jest to na takim etapie, że wszystko jest dopiero planowane. Natomiast jest taka, powiedzmy, możliwość, staram się, żeby taka możliwość była, żeby troszeczkę jeszcze rozwinąć to nasze zaplecze sprzętowe, czy tam jeśli chodzi o stroje i jakiś tam większy sponsoring. Ale w tej chwili to jeszcze jest wszystko w planach, także generalnie nie mogę nic więcej powiedzieć, bo jeszcze nie wiem do końca. Plany są, ja zawsze staram się wesprzeć to i, że tak powiem, będę tak długo drążył, aż wydrążę i na pewno coś się uda załatwić. A jeśli chodzi o jakieś tam dementacje, na pewno nie mogę niczego obiecać, tylko to, że będę do końca walczył o to, żebyśmy coś tam dostali, żeby jakoś tam zyskali na tym, że mam jakieś tam powiedzmy dojścia, tak mógłbym to ująć.
Dobrze, może jeszcze spytam Cię bardziej o rozgrywki Nike Playarena. Jak Ci się podoba perspektywa właśnie tych rozgrywek? Jak Ty to oceniasz, jak to wygląda? Jeśli chodzi o Lubin, prawda? Bo o innych miast nie będziemy już tam drążyć tematu.
No, myślę, że tak, liga się rozwinęła na pewno bardzo mocno. Pierwsza liga jest taką już stałą ligą, gdzie cały czas są rozgrywki, nie ma jakiejś rotacji drużyn i tak dalej.
No, samo to, że zawodnicy, którzy grają w lubińskiej pierwszej lidze, są zawodnikami nie tylko Playareny, ale też ościennych drużyn, które grają czy to w lidze okręgowej, czy to w ligach wyższych. I jakiś tam poziom już jest. Wiadomo, że ten poziom jest troszeczkę u nas jeszcze taki może niewyrównany, bo tych lig musiało być o wiele, wiele więcej, żeby to się tak całkiem wyklarowało. Ale na pewno poziom jest wysoki, jak na takie małe miasto. Co mnie cieszy, bo przynajmniej mogę właśnie powalczyć z lepszymi od siebie, co jest taką właśnie moją ulubionym zajęciem, czyli próby dorównywania tym lepszym. No wiadomo, że piłka to nie jest jakiś sposób na życie moje, ale zawsze lepiej jest pograć z kimś lepszym niż gdzieś tam kopać się czy coś tam.
Tak, jakaś to jest odpowiednia forma relaksu też.
Jakoś się rozwijać, dokładnie. I właśnie powalczyć trochę, pokazać, że się nie odpuszcza, bo czasami nieumiejętności wygrywają, a ta ambicja i ta walka, nie?
Czy były jakieś momenty, że chciałeś opuścić drużynę? No nie chodzi mi tu o wyjazd, tylko jak byłeś aktywny w grze. Czy były takie momenty, że chciałeś opuścić drużynę, nie wiem, zmienić barwy, czy zakończyć całkowicie karierę w Playarenie?
Czy generalnie były takie momenty, gdzie się troszeczkę odechciewało tej gry ze względu, już nawet nie to, że nie wychodziło, ale też z takich względów, że nie było atmosfery i to była taka bardziej niechęć odejścia, czy tam dania sobie spokoju, a bardziej taki smutek trochę, że to wszystko się psuje, że człowiek wracał myślami do tych chwil, gdzie wchodziliśmy do pierwszej ligi, była euforia, gdzie mieliśmy taką organizację pozameczową też, imprezy i tak dalej, gdzie było naprawdę bardzo fajnie i człowiek do tego wracał i tak było tak smutno. No i to tak troszeczkę działało, bo porównanie było takie, a nie inne i tak może to wychodziło, ale nigdy nie myślałem o takim, na pewno nie o przejściu do innej drużyny, raczej o tym, żeby po prostu na razie się odsunąć.
Mhm.
Takie są czasami, że odpocząć, bo wiadomo, no, są rzeczy, na przykład praca jest czasami, gdzie jest okres taki ciężki, czasami w domu jest coś tam ciężkie i jeszcze do tego zwala się drużyna i człowiek już nie ma siły na nic.
Odpocząć troszeczkę od tego wszystkiego.
I takie momenty po prostu były.
Mhm. Ale w chwili obecnej jesteś zadowolony, tak?
Jak najbardziej w tej chwili. No na razie jeszcze nie mogę pograć ze względu na te moje problemy ze zdrowiem, ale na pewno myślę, że będziemy starać się tutaj rozwijać i po powrocie jak najbardziej starać się, może uda się tą ligę halową załatwić i do wiosny troszeczkę się tutaj dograć i pokazać jakiś poziom na wiosnę.
Tak jest. Mhm. I tą oto pozytywną puentą zakończymy nasz kolejny odcinek PROpiwko. Dziękuję, że byli Państwo z nami. Dobranoc.
Dziękuję, dobranoc.
Siema! Za udostępnienie tego filmiku na Facebooku, na waszych tablicach przewidzieliśmy konkurs, w której do wygrania jest piłka Nike oraz bojka z naszego pięknego Bałtyku. Także udostępniajcie i czekajcie na nagrody. Siema!